Co roku Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich organizuje w maju Tydzień Bibliotek, program promocji czytelnictwa i bibliotek. Ma on na celu podkreślenie roli czytania i bibliotek w poprawie jakości życia, edukacji oraz zwiększenie prestiżu zawodu bibliotekarza i zainteresowania książką szerokich kręgów społeczeństwa. W tym roku Ustecka Biblioteka postawiła na edukację ekologiczną. Zachęca do wcielenia w życie haseł: oszczędzaj, nie marnuj, ograniczaj, użyj ponownie, przetwarzaj.
Wbrew pozorom nie jest to temat szkolny przeznaczony tylko dla e, uczniów, e, bo my dorośli głównie mamy w tym temacie wiele do zrobienia i do nadrobienia. Chcemy czystego powietrza, e, chcemy Ustki zielonej, chcemy Ustki bez plastiku, dlatego w Tygodniu Bibliotek e, zaprosimy Państwa do poznania idei Zero Waste, czyli takiego życia, stylu życia bez generowania nadmiernej ilości śmieci, zgodnie z pięcioma zasadami ograniczania się, odmawiania, przetwarzania, wykorzystywania zasobów i kompostowania.
Zgodnie z hasłem Tygodnia Bibliotek Znajdziesz mnie w bibliotece, mieszkańcy Ustki od soboty, od ósmego maja, znajdują i zabierają ze sobą specjalnie przygotowane woreczki uszyte ze starych firanek, służące do ważenia owoców i warzyw oraz sypkich produktów. Zastępują one plastikowe reklamówki. Ekoworeczki to efekt jesienno-zimowych prac ręcznych słuchaczek z Usteckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i przyjaciół biblioteki. Z uwagi na obostrzenia epidemiczne spotkania realizowane są online, między innymi za pomocą aplikacji Zoom. Zaplanowano webinarium prowadzone przez autorkę pierwszej w Polsce książki o idei Zero Waste i bloga ograniczam się kropka p l Katarzyną Wągrowską. Autorka poprowadzi również warsztaty kosmetyczne, podczas których uczestnicy samodzielnie przygotują pastę do zębów, dezodorant i proszek do czyszczenia. Najmłodsi mogą wziąć udział w konkursie na ekoplakat z resztek materiałów pod hasłem Moja planeta jest zielona cały rok. Na uczestników czekają nagrody. Tydzień Bibliotek w Ustce to również okazja do spotkania z Julią Wizowską, młodą autorką książki Nie śmieci i bloga na nowośmieci kropka p l, propagatorką idei Less Waste, która edukuje na temat ograniczania, segregowania i przerabiania odpadów. Wszystkie wydarzenia odbywają się w ramach projektu Biblioteka Naturalnie, który otrzymał dofinansowanie z Fundacji Orlen w ramach programu Moje miejsce na ziemi.